Hej, hej, hej ludzie, to Jacurek. Ah. Hej, tu jestem. Dawno mi się nie widzieliśmy. Mokka Wedla. To jest coś pięknego. Ale nie o tym film. Mamy Dudao K czternaście Powerbank. Oczywiście rękami. Bez żadnych nożyczek. Bo po co? No, trzeba mieć chyba komórkę. Zaraz. Przyniosę komórkę. Trzeba podładować. <clears throat> Wszystko widać? Mm, wszystko widać. Śmieci jakieś. No, no, no. Nieładnie. Wszystko widać? Tu widać, tu, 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 tu. Dobra. Powerbank. Teraz dużo cisza. No, teraz policę. Widać, kamera teraz złapie. O, zoom złapał. <clears throat> Tak. dwadzieścia dwa i pół wolta, wata. Super Flash Charge Power Bank. <clears throat> Tak, nie można nic tańszego dorwać. Oczywiście nie te chińskie badziewie. O, wszystko było widać? Wszystko było widać, dobra. Mamy kabelek. Oczywiście typu C. Kupiłem trzy powerbanki, a został mi w ogóle nie było. <clears throat> No, no, no. Pierwszy ten. Hmm. Co to jest? Jakiś... Jakiś... Co to jest? To jest do ładowania. A to jest jakiś... Może drugim przycisnąć. Nigdy nie miałem takiego powerbanka.
Jest chyba na paznokieć. Tylko ja nie mam paznokci. <laughs> Śmieszne. O, dobra. Się wyciąga? Dobra. Tak? Czy tak? To chyba nie to. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Jakieś, e, o, YouTube, dobra. Powerbank, chińszczyzna. Totalna chińszczyzna. Po chińsku, po chińsku. U S B. Mikro U S B typu C. Trzeba sobie kupić kabelek, tak? Włączałem pierwsze włączenie. Oczywiście nie będzie ładować, bo po co? No dobra. <laughs> Dobra, trzeba kabel. Niestety trzeba. Kabelek, kabelek. No i co ładuje? Zacięło się. Od nuta nie ładuje. Co tutaj? Nie włączę. sto procent.
Spokój tam. Dobra. Co wy widzicie, moi państwo? Krzesło. Ładne krzesło, bardzo ładne. Równowagę trzeba zachowywać. sto procent. Naładowany sto procent. Od razu przy po firmie. Coś pięknego. Nie ma w zestawie mik U S B C. Już prawa autorskie. No co? Nie działa. Co tam się dzieje? Co? Popocił się, jej. Mm. pięćdziesiąt dziewięć procent. Już zmieniło się procenty. Chyba ten kabel jest zły. Hmm, teraz typu C. Typu C, co ja mam typu C? Uhuhu. To? No. E, e. Ładuję, moi państwo, ładuję. Typu, typu B nie chcę.
Co to jest? No pisze coś. Micro U S B. No jest napisane, że pisze. Typu C ładuje. Dlaczego nie ładuje? Kabel zły? Działa, tylko gniazdo jest zerwane. Działa. Wszystko działa, dziękuję. Pa, pa.